Witam wszystkich i zapraszam na kanał. Dzisiaj przedstawiam 7 psychologicznych strategii, które pomogą obudzić pożądanie w kobiecie. Mężczyźni kierują się logiką, podczas gdy kobiety kierują się uczuciami. To dlatego mężczyźni starają się zrozumieć, co podnieca kobietę i ją kręci. Poza tym mężczyźni i kobiety przetwarzają informacje zupełnie inaczej. Po pierwsze, bądź rozważny podczas mówienia. Badania wykazały, że kobiety kierują się emocjami, jeśli chodzi o seks, podczas gdy mężczyźni często kierują się logiką. Dlatego to, co najbardziej kręci większość kobiet, to emocjonalny związek, jaki czują z mężczyzną, z którym są. Dlatego kobiety lubią, gdy mężczyźni mniej mówią o sobie i swoich zainteresowaniach, a bardziej skupiają się na okazywaniu im zainteresowania i słuchaniu, co mają do powiedzenia. Numer 2. Używaj odpowiedniego tonu głosu. Kobiety lepiej reagują na mężczyzn, którzy brzmią, jakby się uśmiechali, używając ciepłego i zabawnego tonu. Kiedy mówisz, uśmiechaj się i śmiej, jakbyś dobrze się bawił ze swoim partnerem, zamiast z nim rozmawiać. Dobrym sposobem sprawdzenia tego jest powiedzenie czegoś, co normalnie powiedziałbyś bez uśmiechu, a następnie spróbuj powiedzieć to z uśmiechem. Przekonasz się, że druga opcja działa znacznie lepiej. Po trzecie, bądź pewny siebie i bezpośredni. Szczere kobiety nie lubią niezdecydowanych mężczyzn i uważają ich za stratę czasu. Jeśli zawsze mówisz, nie wiem, lub może, straci do ciebie szacunek, a twój związek stanie się jednostronny. Musisz jasno określić, czego chcesz, podążać za instynktem i przestrzegać swoich ograniczeń. To sprawi, że wydasz się jej bardziej atrakcyjny i męski. Ponadto, jeśli stale szukasz aprobaty swojego partnera, on również straci do ciebie szacunek. Po czwarte, nawiąż kontakt wzrokowy. Nawiązywanie dobrego kontaktu wzrokowego nie tylko pokazuje, że jesteś zainteresowany tym, co ma do powiedzenia, ale także sprawia, że kobiety czują się bardziej komfortowo w twoim towarzystwie. Jeśli odwracasz wzrok za każdym razem, gdy kobieta zadaje ci pytanie lub próbuje zwrócić na siebie twoją uwagę, może pomyśleć, że nie jesteś nią zainteresowany. Ale kiedy utrzymasz silny kontakt wzrokowy, zobaczy, że jesteś pewny siebie i zainteresowany tym, co ma do powiedzenia. Po piąte, stawiaj wyzwania. Większość kobiet podniecają mężczyźni, którzy wydają się kontrolować sytuację. Mężczyzna może sprawiać wrażenie, że kontroluje kobietę, nie traktując jej poważnie i rzucając jej wyzwanie. Utrudni to również twojemu partnerowi manipulowanie tobą, czyniąc cię bardziej atrakcyjnym dla niej. Z tego powodu wiele kobiet mówi, że lubi, gdy mężczyźni przejmują inicjatywę. Kobiety instynktownie wiedzą, że mężczyzna, który wydaje się mieć kontrolę, jest bardziej buntowniczy, a przez to bardziej atrakcyjny. Numer 6. Dobrze pachnieć. Wielu mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, że ich zapach może mieć bezpośredni wpływ na chemię kobiety, a tym samym na jej nastrój. Dlatego mężczyzna musi dbać o swoją higienę osobistą, jeśli chce przyciągać kobiety.
Ważne jest również, aby mężczyzna nie używał zbyt dużo po goleniu. Kobietę może zniechęcić mężczyzna, który śmierdzi, jakby był wykąpany w wodzie po goleniu. To sprawia, że myśli, że za bardzo próbuje jej zaimponować. Numer 7. Nie próbuj zbyt mocno. Mężczyźni nie zdają sobie sprawy, że kiedy kobieta czuje, że mężczyzna za bardzo stara się jej zaimponować, straci zainteresowanie nim. To dlatego, że sprawia, że wydajesz się niepewny i zdesperowany. Zamiast tego mężczyzna powinien być sobą przy kobiecie i wyglądać na pewnego siebie przy niej. Nie starając się zbyt mocno i wyglądając swobodnie we własnym towarzystwie, mężczyzna wyda się kobiecie bardziej atrakcyjny. Jeśli chcesz wzbudzić zainteresowanie dziewczyny, musisz unikać sprawiania wrażenia osoby potrzebującej lub zdesperowanej. Jeśli poczuje, że za bardzo starasz się jej zaimponować, sprawisz, że pomyśli, że jesteś nudny i mdły. I to wszystko na dzisiaj. Jeśli spodobał Ci się ten film, nie zapomnij polubić go i zasubskrybować, aby otrzymywać więcej podobnych treści. Do zobaczenia w kolejnym filmie.